Czy rzeczy wygenerowane przez A I podlegają ochronie prawno-autorskiej? W polskim prawie autorskim ochrona przysługuje wyłącznie utworom, które są przejawem działalności twórczej o indywidualnym charakterze, a ich twórcą musi być osoba fizyczna. To oznacza, że w obecnym stanie prawnym treści wygenerowane samodzielnie przez sztuczną inteligencję, bez ingerencji człowieka w proces twórczy, nie są uznawane za utwory chronione prawem autorskim. Kluczowym wymogiem jest, aby element twórczości i indywidualności pochodził od człowieka, ponieważ tylko osoba fizyczna może być uznana za twórcę w rozumieniu ustawy o prawie autorskim. Jeżeli jednak człowiek bierze udział w procesie tworzenia treści z wykorzystaniem A I, na przykład formułuje szczegółowe wytyczne, które wpływają na charakter wygenerowanego dzieła, albo edytuje i modyfikuje materiały stworzone przez A I, wówczas może zostać uznany za twórcę. W takim przypadku powstałe treści mogą być chronione prawem autorskim, ponieważ spełniają kryterium działalności twórczej indywidualnego wkładu osoby fizycznej. Obecnie brak jest jednoznacznych przepisów regulujących status prawny treści wygenerowanych przez A I, co prowadzi do licznych wątpliwości interpretacyjnych. W Unii Europejskiej oraz na świecie toczy się debata na temat potrzeby dostosowania przepisów prawnych do rosnącego znaczenia technologii A I w procesach twórczych.